Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Jak widzicie, zazieleniło się na moim stoliku, a to z tego względu, że przyniosłam, mam taką przynajmniej nadzieję, że <laughs> nie zdarzy się tak jak w przypadku epipremnów, gdzie po prostu o jednym zapomniałam. Ale mam nadzieję, że wszystkie tu zebrałam w tym jednym miejscu i opowiem Wam dzisiaj o moich filodendronach, więc zapraszam Was do filmu. No dobra, słuchajcie, no to witajcie w filodendronowym odcinku. Trochę ich się nazbierało, choć muszę Wam powiedzieć, że na samym początku, jak zaczęłam zbierać rośliny, no filodendrony jakoś do mnie nie przemawiały. Więc zaczęłam od tych takich, według mnie najprostszych i mimo wszystko ładnych. Więc już Wam pokazuję filodendron Brazil. Kupując go, myślałam, że kupuję filodendrona Brazila. No niestety okazało się, że gdzieś tutaj się zagubiła sadzonka scandensa. Czasem tak się zdarza i po prostu mam takiego filodendronowego miksa, w którym jest i Brazil, i Scandens. Przez dłuższy czas prawie w ogóle ta roślina nie chciała u mnie rosnąć, więc troszeczkę mnie to zasmuciło i tak sobie pomyślałam, że no <laughs> chyba jej się u mnie nie wiedzie. Ale Wam powiem, że po 4 miesiącach czy po 5 od przesadzenia w końcu ruszyła i widać, że no już tak troszeczkę się wydłużyła, że przyrosty są konkretniejsze. Oprócz tego tutaj kawałka, który wypuszcza takie śmieszne listki, nie wiem czy to widać, takie mikrolistki, więc myślę, że może ten kawałek jest zwrócony w stronę ściany, więc będę musiała to jakoś przekręcić i jednak zbyt mało łapie promieni światła. Więc powiem Wam, że ogólnie lubię tego filodendrona, ale nie aż tak bardzo. Zastanawiam się, czy coś w nim nie przemienić i nie zmienić. Ja już jakiś tam drobny mam na niego plan, więc może jakiś się film w tym temacie też pokażę. No dobra, ale tak prezentuje się Brazil. Nie jest jakiś trudny i skomplikowany. Myślę, że nawet Scandens fajnie w nim przyrasta, niż Brazil jest troszeczkę dłuższy. Chociaż Brazil ma większe liście, natomiast nie jest taka skomplikowana roślina, całkiem fajna i łatwa, przyjemna w obsłudze. Dobra, odstawiam sobie na bok, na dół i już Wam pokazuję kolejne pnącze. No to pnącze to skradło moje serce i jest nim Philodendron micans. No, on całkiem fajnie u mnie przyrósł. Ja go kupiłam z takimi troszeczkę bidnymi listkami, które poodrywałam i po jakimś czasie pojawiły się tu nowe odnóżki, nawet tutaj taką właśnie widać. Troszeczkę go zagęściłam <laughs> i jest to efekt mojego właśnie zagęszczenia. Niestety te listki od mojego zagęszczenia są troszeczkę mniejsze, ale coś się tam dzieje, więc nie narzekam. Widzę, że tutaj z tego właśnie pędu wypuszcza coś większego, więc myślę, że za jakiś czas pojawią się tu takie fajne, większe listki, ale słuchajcie, mimo wszystko, że nie puszcza też, są miejsca, w których naprawdę wypuszcza większe listki, jak tutaj ta końcówka.
Cały czas mi się bardzo podoba, ma takie ładne welwetowe liście. No i kolor jest też bardzo fajny, taki nietypowy, dosyć ciemny. Młode liście są karmelowe, starsze też stają się takie ciemniejsze, bardziej atłasowe. Ogólnie roślina warta polecenia, jeśli lubicie pnącza, a tego nie macie, a wiem, że jakiś czas temu nawet można było je w Biedronce spotkać za jakieś 15 zł. Ja swoje kupiłam troszeczkę drożej, bo chyba zapłaciłam około 10 euro, tak mi się wydaje. Ale jeśli lubicie taki kolor liści, to jak najbardziej i nie jest też on jakiś skomplikowany. Nie będę Wam tu mówić o wymaganiach tej rośliny, chociaż ten stoi dosyć daleko oddalony od okna i daje sobie świetnie radę. No dobra, no to przejdźmy do rośliny, która była następna i wydaje mi się, że następnym filodendronem, który zakupiłam, był ten melanochrysum. No bo słuchajcie, jak się zafiksować na takich pięknych liściach, no to takiego melanochrysum też trzeba mieć. I tu Wam powiem, że z nim już tak łatwo nie jest. Stoi jakiś czas u mnie w witrynce. No i niby sobie radzi, niby sobie nie radzi. Ostatnio zauważyłam, że tutaj wypuszczał mi jakiegoś liścia, ale ten liść się w ogóle nie rozwinął, ukręciła się ta łodyżka tutaj liściowa, ten ogonek liściowy i niestety liść umarł. To jest pierwszy liść, który rozwinął u mnie, z tym do mnie przyszedł. Wypuścił tutaj mi taki długi badylek, więc myślę, że ja go za jakiś czas ciachnę, bo w ogóle mi się to nie podoba. Utnę sobie i spróbuję go ukorzenić albo w perlicie, albo spagnum, albo po prostu w wodzie. No nie mam pomysłu, mam nadzieję, że dziś tu z boku wypuści coś nowego, bo nie podoba mi się ogólnie jego pokrój. No jedyne, co jest pocieszające, to właśnie to, że wypuszcza tego tutaj najnowszego listka. No cóż, liście ma piękne, no niestety no, powiem Wam, że nie jest najłatwiejszy, przynajmniej jak dla mnie w uprawie. Więc kolejnym filodendronem, którego kupiłam, był filodendron. Już Wam pokazuję ten tutaj największy skarb mój. Też go bardzo lubię, a to przez te jego cudowne liście. Już postaram się nim nie trząść, już Wam pokazuję. To jest filodendron gloriosum. I słuchajcie, on stoi przed kanapą, jakieś 2-3 metry od okna i ma się bardzo dobrze. Jest to filodendron, który już Wam pokazuję, nowy liść mu idzie. On ogólnie puszcza, jest bardzo fajny, bo puszcza list za liściem i z tego co widzicie, ten filodendron, nie wiem czy to widać czy nie, będzie tak płożył się po ziemi, więc on nie rośnie w górę, tylko należy do grupy filodendronów, które płożą się po ziemi, wypuszczają sobie korzenie, wbijają się w ziemię, więc będę musiała za jakiś czas też pomyśleć o jakiejś doniczce, która ma pokrój bardziej skrzynki balkonowej, ale póki co jeszcze go tak zostawiam.
Czekam, czekam niecierpliwie na rozwinięcie tego najnowszego liścia. Wydaje mi się, że będzie już troszeczkę większy niż ten. To jest jego najnowszy liść, który wypuścił ostatnio. Więc no bardzo satysfakcjonująca roślina, ale nie należy do zbyt najtańszych, choć uważam, że trafił mi się w całkiem fajnej cenie. Jest już jakiś czas ze mną, nie sprawia jakichś mi większych kłopotów, no i jest piękny. To jest odmiana niby Gloriosum White Veins, właśnie gdzie pokazują się te nerwy takie w kolorach bieli, ale jest bardzo ładny. Boski jest. No i też ma takie właśnie, oj, bujam nim, takie atłasowe, welwetowe liście, które nie są zbyt proste właśnie w obsłudze, jeśli chodzi o czyszczenie ich. Odstawiamy i szykuję następnego. Myślę, że następnym filodendronem, który zakupiłam, był ten tutaj Pink Princess. Dobra, mam problemy z wymówieniem za każdym razem tej nazwy. I tak się prezentuje mi mój Pink Princess. Właśnie ostatnio byłam w sklepie i zorientowałam się, że takiego Pink Princessa można kupić już za 5 euro i nawet mają troszeczkę więcej i ładniejszych wybarwień niż ten, który trzymam tutaj w rękach. I wiecie co? Nie kupiłam go, nie wiem czemu, a przecież mogłam sobie go kupić, dosadzić tutaj do tego. O, tu widzę, że jakaś pleś się... A, to stary listek zgnił tutaj. No dobra, to go odłożę od razu. Nie wiem czemu, przecież mogłam go sobie kupić. 5 euro to nie jest jakiś wielki pieniądz, dosadzić sobie do tego, zagęścić go, żeby wyglądał na trochę większego. <laughs> Nie wiem czemu tego nie zrobiłam. Może jak jeszcze spotkam, to kupię. Nic straconego, w końcu mam swojego. Jak mi urośnie, to go sobie utnę i będę kombinować co dalej. Więc nie przejmuję się tym. Mój nie ma jakoś... O, to jest jego najnowszy liść, który wypuścił. No i patrzcie, co tu się podziało z tym liściem. W ogóle jakieś zabrązowienia są. Ta końcówka nie chciała się otworzyć i wydaje mi się, że dostała się po jakimś czasie woda do niego i stąd taki nieatrakcyjny jest ten liść. Ale widzę, że tutaj już coś nowego wychodzi, więc jest ok, może za jakiś czas znowu wypuści jakiegoś ładnego, tym razem troszeczkę bardziej różowego liścia. Dobra. Tutaj jest jego malutka odnóżka, która ma się całkiem nieźle i już jest troszeczkę większa, więc stoi w witrynce to z tego względu, że chciałam go troszeczkę podgonić ze wzrostem, no bo jak widzicie, tutaj stracił liście, tutaj stracił liście. Ten przyszedł ułamany, a tego stracił, no wyciągając go z witrynki po prostu ułamał się ogonek liściowy a był to młody liść, no już nie dało się tego odratować. No cóż, to by było na tyle, jeśli chodzi o Pink Princess. Kolejnym również filodendronem Prince of Orange tym razem.
Tego kupiłam z półki śmierci. Taki maluszek, ale sobie pomyślałam, że za euro 20 to czemu by nie spróbować z takim maluchem nawet. No on już się powiększył, jest troszeczkę większy. Tutaj widać, to był oryginalnie, kupowałam ze względu go na tego tutaj liścia, który no nie za bardzo, no niestety ta sadzonka jakby troszeczkę bardziej ucierpiała i nic z niej nie ma. Natomiast ta, która była mini, mini, zrobiła się już większa i już naprawdę coś tu się dzieje. Coraz więcej jest tych listków, więc pomału, pomału kupiłam go jakoś końcem stycznia, więc pomału, pomału on sobie przyrasta i widać, oj, wysypuje ziemię, super. Nie ma jak to posprzątać, a potem obsypać całe mieszkanie. Więc widzę, że tu nawet z tego większego niby liścia coś się dzieje, coś tam niby wychodzi, ale przed nim jeszcze długa droga, zanim naprawdę będzie choćby wielkości tego Pink Princess, ale chciałam spróbować za euro, jakieś tam grosze, to czemu by go nie wziąć? Wrzuciłam tego liścia, którego odłożyłam. Pff, no dobra. Czemu by nie wziąć i nie spróbować? Jest taki mały, mało miejsca zajmuje. Również jest u mnie w witrynce, żeby go podgonić i jakoś wygląda. Teraz Wam myślę, którą była... Okej, dobra, już wiem. Kolejnym filodendronem, którego dostałam na Dzień Kobiet. Tak, tego dostałam na Dzień Kobiet, ale przed nim był jeszcze Birkin. Więc jest to filodendron tortum, któremu ostatnio zmieniłam podłoże, przesadziłam właśnie tortuma i Birkina i jeszcze jakiegoś, tak myślę jakiego, a inną roślinę, ale nieważne. Więc zmieniłam mu podłoże, bo jakoś w tym podłożu, w którym był, no nie szło mu najlepiej. Tutaj widać, że niby jakiś liść jest, ale czy on się rozwinie, to nie jestem taka pewna, bo no już prawie miesiąc czasu, a nie widzę jakichś większych zmian, więc myślę, że po zmianie podłoża, jak on się przyzwyczai, będzie mu dużo lepiej. Tych korzeni też nie miał jakoś specjalnie dużo, więc nawet zmieniłam mu doniczkę o troszeczkę mniejszą, no bo on był w większej doniczce, ale stwierdziłam, że po co mu taka wielka donica, jak on prawie korzeni nie ma, więc jest teraz w mniejszej doniczce, to mieszanka to jest taka <laughs> moja własna właśnie z ceramisem, trochę nawet leszczuzy tu wsypałam, troszeczkę keramzytu, troszeczkę, jak to się nazywa? To jest podłoże do orchidei, <laughs> więc i tam było też trochę kokosa i właśnie takich kory kokosa, kory po prostu, kory też tam było, więc tak sobie pomieszałam, wymieszałam, mam nadzieję, że będzie mu teraz dużo lepiej. Nawet ziemi kompostowej troszeczkę też tam było, ze zwykłą, uniwersalną do zielonych ziemi, więc wszystko wymieszane. Mam nadzieję, że w końcu mi się przyjmie i coś się zacznie się ruszać, bo naprawdę ma bardzo fajne liście, takie naprawdę nietypowe jak na filodendrona, inne, powcinane mocno. Pewnie to już zauważyliście, ja się rozgadałam na temat tego, co, gdzie i jak, ale prezentuje się bardzo ładnie, tyle, że po prostu jest, no nie tyle, że mały, tylko jeszcze na etapie zastanawiam się, czy chcę żyć tu z Tobą. Więc odstawiam tego filodendrona, pokazuję Wam Birkina.
I z Birkinem, i filodendronami to w moim przypadku było tak, że jakoś nie za bardzo mi się podobały. I w ogóle Birkin, no okej, fajny chyba, ale może nie fajny. No i w któregoś razu mnie chwyciło, że chcę go mieć i tak długo szukałam, szukałam. W bardzo rozsądnej cenie go dostałam, bo tylko za 5 euro był do kupienia w netto. Mąż wygrzebał najładniejszego, jaki znalazł. I tak oto ze mną jest mój filodendron Birkin. On tutaj ma dwie sadzonki, tu jest jedna taka mniejsza i tu jest ta większa, która właśnie szykuje się na wypuszczenie kolejnego liścia. Więc bardzo fajna roślina, już teraz w bardzo fajnej cenie, podobno kiedyś była super droga, a teraz już jest tak nawet powiedzmy w Biedronce czy w Netto dostępna, więc jak najbardziej, jeśli lubicie jakieś liście biało-zielone, one to z czasem tracą tą biel i są bardziej zielone, to możecie sobie w fajnej cenie taką ładną roślinkę zakupić. Ja liczę na to, że on się jeszcze bardziej zagęści niż teraz, że będzie taki naprawdę gęsty i tych odnóżek za jakiś czas wyrośnie mu więcej. Więc liczę na to, czekam z niecierpliwością, zobaczymy, jak to będzie się u mnie rozwijać. I przechodzimy w sumie już prawie do ostatnich moich filodendronów. Teraz pokażę Wam tego, który jakiś czas temu zakupiłam, nawet go nazwałam Gold Philodendronem, a to z tego względu, że po zakupie od razu zarzucił swojego listka. Oczywiście jest to nie Gold, tylko White Princess, już Wam pokazuję go z bliska, musicie mi uwierzyć, tam już pojawił się taki malutki kikutek, który zwiastuje, że chyba będzie coś nowego rosło. Ja go kupiłam, to miał bardzo fajne korzenie, tu nie można nic powiedzieć, korzenie miał bardzo ładne, no niestety po przejściu, po transporcie, nazwijmy to tak, który był moim osobistym odbiorem, ten listek zaczął się już zarzucać, ja już to zauważyłam wieczorem, no i to tylko szło dalej, ale nie zmartwiłam się tym jakoś bardzo, w ogóle liczyłam na to, że on już ma jakieś oczko i coś będzie wypuszczał. Niestety nie zauważyłam tego i mój błąd, ale i tak nie żałuję, nie był drogi, więc czekam na rozwój sytuacji i myślę, że ten malutki, różowiutki kikutek będzie się powiększał i w końcu będę miała jakąś mini roślinę z niego, co pewnie potrwa dużo czasu i pewnie na tyle spadną z ceny, że mogłabym sobie w tej cenie kupić takiego, <laughs> ale nieważne. Cóż, ja lubię eksperymentować i lubię rośliny, więc mi to nie przeszkadza. A teraz pokazuję Wam już ostatniego filodendrona i jest to filodendron variegata burle marx, który był kupiony również z tą rośliną i to było właśnie dla tej rośliny. Kupiłam też tego, bo pani sprzedawała dwa, więc zdecydowałam się, że wezmę sobie na taką próbę i tego princesa, White Princessa. Więc tak wygląda Burle Marx Variegata. Zachwyciłam nim się jakiś czas temu. On ma niestety tylko jednego liścia z wariegacją. Myślę, że za jakiś czas to się zmieni. Tu widzę, że... No widzę.
No pomału coś mu tu rośnie, również był przesadzony u mnie, bo ja go dostałam z korzeniami gołymi, ale miał ładne te korzenie, więc mam nadzieję, że u mnie się utrzyma i będzie fajną rośliną. Czy będzie miał wariegację, czy nie, liczę tylko na to, że będzie taki gęsty, więc myślę, że za jakiś czas, może za pół roku czy za rok, zaktualizujemy sobie ponownie wszystkie te moje filodendrony i zobaczymy, który utrzymał się, który się rozwinął, który się przyjął, który nie, no bo wiadomo, jak to z roślinami różnie bywa i czasem coś nam rośnie lepiej, czasem gorzej. Więc słuchajcie, to byłyby moje wszystkie filodendrony, nie policzyłam ich, nie szkodzi. Dajcie znać, czy też jesteście fanami filodendronów, czy Wam film przypadł do gustu. Ja już się z Wami żegnam i do następnego filmu. Pa!
Już się z Wami pożegnam, ale wracam ponownie, bo ponownie zapomniałam o jednej mojej roślinie, czyli o filodendronie branditanum. I on jakiś czas stał w perlicie. Po przeniesieniu z perlitu do podłoża postawiłam go na parapecie i totalnie o nim zapomniałam. I teraz idąc w stronę balkonu patrzę, mówię, o nie, zapomniałam. Więc dogrywam Wam tą część i przy okazji pokazuję Wam mojego pięknego filodendrona. I już Wam pokazuję, że on bardzo długi czas miał właśnie liście, który ten liść nie chciał się zbytnio rozwinąć. Cały czas był zwinięty w kulkę, w rulonik i nic się nie działo, ale już po przeniesieniu do podłoża widzę, że no to był dobry <laughs> wybór i coś się zadziało i nawet tu coś nowego zaczyna wychodzić i tutaj, więc tylko na plus to przeniesienie. Jest to również filodendron pnący, ma taki fajny obrazek na liściach, taki srebrny, trochę jak Scindapsus pictus trebi. Liście też ma dosyć dużo, przynajmniej te stare, ale wydaje mi się, że ten nie będzie zbyt wielki, więc będę musiała sobie troszeczkę poczekać. No dobrze, słuchajcie, to tym razem już naprawdę się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!